Siema. I słuchajcie, na początku ja chciałbym was bardzo, ale to bardzo przeprosić, ponieważ no długo nie było odcinków, prawda? No i ogólnie no przepraszam, generalnie. <laughs> Dobra, tak na serio, dzisiaj wyjaśnię wam wreszcie odcinka. Później wam po prostu powiem, dlaczego nie było, a ja się lecę przeloguję na główne konto. Dobra, słuchajcie, już tu jestem i nie oszukując się, po prostu nie chciało mi się ostatnio grać za bardzo. No i w sumie to jest główny powód. Miałem dużo odcinków nagranych, aczkolwiek ich nie nagrałem. W sensie nagrałem, ale nie wrzuciłem i teraz je musiałem i tak usunąć, żeby nagrać ten odcinek. Mógłbym odebrać wszystkie te nagrody, które tu są, prawda? Czyli naprawdę dużo megaboxów. Ale nie będę tego robił, bo odbiorę to sobie dopiero, jak będzie koniec tego sezonu. A w ogóle mam mega dużo misji. Tryb jest obecnie niedostępny, okej. Mam mega dużo misji i myślę, że troszkę możemy ich sobie wykonać. Bo mówię, bardzo rzadko grałem ostatnio. I tak. To, co się zmieniło, nawet nie wiem, co było w ostatnim odcinku, ale... O. O! A dobra, to jest śmieszne akurat. Frank. Chwilę.
What does this button do?
O, to. Będzie używał tego. <laughs> Będę denerwował ludzi. Zagram sobie Gale'em. Żeby zobaczyć nie ten tryb. Ojejku. Bo do Gale'a mam najwięcej odzynek. Słuchajcie, ja nawet nie oglądałem Brawl Talka. Ja wiem tyle, co było pisane na grupie. Co jest? Ty Gale'a nam popsuli. Ej, Gale jest popsuty. Ej, dobra, ale to lepiej. Bo on więcej bije teraz. <laughs> Ej, ale beka, a atak? Nie, super atak ma normalny. Hej, Gale'a nam popsuli. Ha, ej, śmieszne. To mi się podoba. Run. Nie. Kruk inaczej chodzi o wiele. Inaczej strzela. Ej, dziwny jest Gale. Totalnie dziwny. Ja nawet nie wiem, jak ja mam to komentować. Kiełka sobie zdejmę.
Chwila. Patrzcie, ja tak stanę, bo to są randomy. A randomy są prawie zawsze głupie. Nara. Pyk. Okej, łatwo. Okej, easy. Ej, ej, ja nie wiem, czy to jest błąd, czy... Ach. Dobra, randomy weszły za mocno w mojej grze, nieważne. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest błąd, czy nie, bo nie oglądałem Brawl Talka w ogóle, ale myślę, że tak nie powinno być. Że jak oni coś tak zdecydowanie nie powinno być. Ja rozumiem jakieś delikatne nerfy, ale to jest kompletnie inna postać w tym momencie. To jest kompletnie inna postać. No i po prostu mi się nie chciało nagrywać. No sami chyba rozumiecie, nie? Przeszedłem sobie bardziej z Brawla na inne gry, o. Może w ten sposób to powiedzmy. A sklep. Co to są za ciekawe przebranka? No nie moja wina, okej. To będzie coś takiego chyba jak walka z bossem, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, bo nie widziałem tego jeszcze, tak jak mówiłem. A weźmy jakąś inną postać. Chwilę, jaka jest mapa na tym? Ta. To może Rico weźmiemy. Rico fajny. A mam go tak jakby wymaksowanego. Bo mam Mr. Power Gadget. Słuchajcie, ogólnie to chyba... Naprawdę, ja bardzo długo nie wrzucałem, ale mam przygotowany... Usunąłem sobie wszystkie poprzednie materiały, jakie miałem. W sensie nie nagrane, ale znaczy nagrane, a nie wrzucone. Co nie? Aczkolwiek został mi jeden. Został mi jeden z urodzin właśnie tego pana, który do mnie pisze. I ten film niedługo mam zamiar wrzucić. Tylko jak go zmontuję. A temu panu na razie podziękujemy. Ten pan wie, co to jest za pan, prawda? Nie, a sam to tak nie działa. Bo tam... A ja mu zaraz napiszę, słuchajcie, bo on naprawdę... Co jest? Ej, ale on ma głupie kulki. W sensie, to jest gadżetu, one są głupie. Patrzcie na te kulki. Tak głupio wyglądają, nie? Tak, autentycznie tak głupio wyglądają kulki.
Zaraz wyłączę tego pana. <laughs> Ale ten pan naprawdę był zadowolony ze swoich urodzin, możecie mi uwierzyć. Potem wam to zmontuję jakoś ładnie, bo to jest chyba jedyny film na moim kanale, jaki będę miał w ogóle zamiar montować. Zabij go. No zabij. Dobrze. Chcę mieć robota teraz. Chcę lecieć z robotem. Okej, zabieraj to. Okej, obiliśmy im o wiele bardziej. Aż wyślę jakąś emotkę, czekajcie. Gdzie są? Aha, pod gadżetem. Muszę sobie teraz zmienić gadżet. Chyba że można zmienić ustawienie emotek, to wtedy zmieniam emotki. I dam sobie tak bardziej nadchodzenie, albo tak obok gadżetu w sumie. Ej, ale to jest głupie, w sensie, jak będziecie walczyć z jakimś przeciwnikiem i nagle, wiecie, wciśniecie przez przypadek tą emotkę i was zabije. I dlatego ja zawsze byłem przeciw temu, znaczy, chciałem emotki, ale byłem przeciw tak jakby jakiemuś tam wysyłaniu ich w grze, wiecie, no po prostu wiecie, o co mi chodzi, nie? Bo to zawsze mogło utrudnić grę trochę. Nie, dobra, nieważne, nie będę tłumaczył. Nie, no, tak nie może być. Czekajcie chwilę, ja mu odpiszę, bo on nie ogarnia. Okej, odpisałem tej osobie. Już możemy iść grać dalej. Jakiego ja mam w ogóle challenge'a na Siege'u? Nie mam żadnego challenge'a na Siege'u. A nie mam, dobra. Wygraj 10 razy. Weźmiemy sobie powiedzmy MZ-kę. Albo Daryla mogę wziąć. Ja was przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale mi się nie chciało, okej.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ale powoli będę, myślę, wracał do nagrywania, bo jest lato i wakacje. Ulubiony stan do no-life'enia w grę dla dzieci, której w sumie już praktycznie nikt nie ogląda i nie będzie z tego żadnych wyświetleń ani nic w tym stylu. Ale no to, no cóż, no. Chciałbym się przenieść na Roblox. Napiszcie, no Robloxa, bo Roblox trzeci, fajna gra jest generalnie. Ja się ostatnio uzależniłem od Robloxa. Ja w Jailbreaku sobie już kupiłem samolot za milion, więc <laughs> słuchajcie, jak macie jakieś pomysły, w sensie jak tak jakby no, wiecie, o co mi chodzi. Znacie jakieś programy do nagrywania na laptopie?
To bardzo bym prosił. <laughs> Wiecie? Znaczy już nawet nie chodzi tak. Na razie i tak pewnie nie będę tego nagrywał, bo muszę sobie jakiegoś lepszego laptopa, komputer kupić, co nie? Ale myślę, że w przyszłości będzie coś takiego, by słuchajcie, grał w Robloxa, bo znalazłem tak dobrą grę na Robloxie. Zresztą nie jedną. Roblox to jest po prostu wylęgarnia gier. To że tam jest w ogóle nawet Brawl Stars. Brawl Stars w Robloxie, tam są normalne postacie. Tam walczycie z normalnymi graczami. Wyobrażacie to sobie? Ja sobie tego nie wyobrażam. Ale wyobrażam sobie to, że właśnie przegrywamy z jakimiś randomami. I to tak ostro przegrywamy. Bo dopiero zebraliśmy 3 śrubki. Aha, w ogóle... Ej, co jest? Nawet zasięg gadżetu Emz się zmniejszył. Ale to jest głupie. Każdy dostał chyba jakiś remodel. Albo, kurde wiecie, albo nerfa. Bo wątpię, że coś dostało buffa. Chyba że Tick. Ej, ja bym nie pogardził. Myślę, jakby szybciej wybuchały bomby Ticka, to to by była chyba najbardziej OP postać w grze. Ej, dobra, da radę. Da radę to wygrać. Patrzcie na to. Patrzcie, co tu się dzieje teraz. Ja mam ulta jeszcze naładowanego. Robimy to, wygrywamy. W tym momencie to wygrywamy. Szybko podjeżdżaj ich tam. Dobrze. Dynamike. Ha, jest winek. Mogę jakoś emotki nacisnąć? Proszę. O. Tak średnio bym powiedział. Ale dobra, jest winek. Przegląd aktualizacji zrobimy sobie kiedy indziej.
She's too wrapped up in herself.
I opening będzie za 3 dni. Niedużo tego jest w sumie. A i na tym polega cała ta. Do 50 tysięcy słyszałem, że jest. O Jezu. Ej, za to powinno być coś innego. Za to powinno być, kurde, odblokowanie wszystkiego. 50 koła. Jestem ciekaw, kto to wbije. Znaczy z czasem na pewno ktoś to wbije. <laughs> Ale jestem ciekaw, kto to teraz wbije. No cóż. To by było na tyle. Na razie. Cześć. I to w sumie tyle. No, tak, dokładnie tak. Idę grać w Robloxa.